Świeżo upieczony milioner. No kurde, z takim jeszcze nie rozmawiałem, stary.
No widzisz, dzięki, dzięki.
Gratulacje, gratulacje.
Pokażę sygnet od razu. No.
Pokaż, pokaż. E, no kurde, a mogłem dotknąć takiego.
No. <laughs>
<laughs> Nie, słuchaj, moim zdaniem, nawet nie zważając na werdykt, zasłużyłeś na to całokształtem. Swoją całą karierą w fejmie, zaczynając od wielkiego wyzwania, które, gdzie, gdzie byłeś skazany na pożarcie. Później wiadomo, były dwa pasy, teraz turniej, no wygrałeś wszystko w tej organizacji.
Tak, tak, no jest, jest mega, nie? Znaczy ta, powiem ci, że dużo cięższa walka ta ni- niż pierwsza z Bratanem, ale kurde, na szczęście wygrałem, nie?
No wiesz, tutaj widać, że Joseph wziął do siebie, kurde, i co zawodnicy mówili, czy to Mal Malczyński, czy w pierwszej walce Polak, że nie da się z nim walczyć, że on po prostu jest tak nieprzewidywalny, że nie da się z nim walczyć i to, że nie trenuje, jest jego gigantycznym atutem, bo jak się poukłada, to już na pewno taki nie będzie.
No. No widzisz, widzisz, ale ja go pokonałem. Drugi raz.
A czułeś przy werdykcie, czekaj, przesuniemy się, chodź tutaj mi oktagona gram, o.
Znaczy, yy, znaczy, no, znaczy, wie, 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 ja czułem, że wygrałem, ale kurwa, no wiedziałem, że z tym werdyktem to może być różnie, zwłaszcza jak już było, że część jest na Bratana, nie?
Czułeś przy werdykcie, że on jest twój? Że twoja ręka pójdzie w górę?
Po tym drugim, jak drugi sędzia powiedział na Bratana, ja myślałem, kurwa, że przegrałem, ale bo okazało się, że jest pięciu.
Pięciu sędziów, ja też nie wiedziałem.
Ja mówię, jest, jest pięciu, nie? I potem na mnie i tak, i tak ostatni, tak, kurwa, takie napięcie, ale chuj i na mnie, tak niesamowita, niesamowita radość.
Ale to musi być wystrzelenie w ogóle, to co się dzieje chyba tam w organizmie, to jest...
No, tak, tak, tak.
To jest... Yy, która walka w tym turnieju była najtrudniejsza?
Mm, kurwa, no najtrudniejsza była ostatnia, no bo najbardziej taka, wiesz, yy, nie do jednej bramki, ale najbardziej mnie porozbijał Ferrari.
Największa stawka. No właśnie on powiedział, że jego zdaniem wy, wygrałeś niesłusznie.
Nie, tam z Ferrari wygrałem nie, nie, jednogłośnie, jednogłośnie.
Jednogłośnie.
A pięciu sędziów było, no to kurwa, wiesz, a z Bratanem, wiesz, dwóch, dwóch na mnie, e, znaczy trzech na mnie, dwóch na Bratana. To wiesz, z, Bratan, z Bratanem jest taki, był taki na krawędzi werdykt, a z, z Amadeuszem pięć sędziów, sorry.
Bardzo dobrze, że w tym turnieju było pięć sędziów, bo jak widać właśnie kontrowersji jest mniej.
No.
Amadeusz powiedział, że wychodząc do walki z tobą, złapał go tak mocny skurcz w łydce, że go trzymał jeszcze przez trzy minuty na walce z tobą.
Dobra, kurwa, niech skończy pierdolić, bo kurwa to już jest, wiesz, żałosne. Z- <laughs> Kurwa to jest mistrz wymówek, wiesz o co chodzi, nie? E, nie no, t- e, jeszcze kurwa tam do mnie podczas walki mówił coś tam, jebie ciebie, jebie ciebie i tą twoją e, laskę, nie?
Podczas walki?
Tak, tak, no, no. Znaczy, nawet nie wiem, czy nie mówił gorzej, czy, czy jej nie wyzywał, nawet nie, pa nie pamiętam dokładnie, nie? Ale, ale próbował mnie sprowokować, żebym ruszył na jego jakąś mocę i dał się, pod, i o, wiesz, i mnie jebnął, ale nie dałem się, no.
E, czy mimo wszystko gdzieś tam mógł kiedyś wybaczyć, czy już raczej jest zawsze skreślony gdzieś u ciebie?
Nie, nie, no na pewno nie, znaczy inaczej, no, nie, nie widzę na razie takiej możliwości, nie?
Na co, e, co, na co planowałeś, jeżeli sobie to wizualizowałeś, gdzieś tam wydać pierwsze y, części tego miliona?
E, no nie, no ja to za- zainwestuję to, zainwestuję, żeby...
Półtora miliona.
em,
A w co polecasz inwestować? W co WIEWIÓR poleca inwestować?
Wiesz co, i właśnie zobaczymy, nie, bo e, tak, albo myślałem nad flipami, na, e, autami na wynajem, e, no i tak, to są te dwie rzeczy, o których myślałem, nie?
To nie jest decyzja, którą można po, pochopnie. Najważniejsze jest pracować, bo praca popłaca. Jeszcze raz gratulacje i
Dzięki, dzięki.